Franek, zapraszam Cię, Franek.
O tak Agnieszki weź.
Proszę.
Ognię. Tak.
Wojtuś, poproszę o, Wojtuś, poproszę, żebyś nóżki po turecku złożył.
Jakie mam fajne wąsy ja.
Nie wkładajcie jeszcze chrupki. Wojtek, jeszcze nie wkładaj chrupki do buzi. Wojtek, jeszcze nie wkładaj chrupki do buzi. Poczekaj, aż wszystkie dzieci będą miały chrupkę i wtedy zaczniecie.
Jakie mam wąsy jak To będzie nagrodowe? Nie, to
Zobaczymy. Julek, y, twoje nóżki też chciałabym, żeby się zawiązały. Julku.
Przestań!
Troszeczkę przesuń się do mnie.
To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne.
Julek, usiądź tak, żebyś miał proste plecy, żeby nie groziło ci zakrztuszenie. Dobra, uwaga, zaczynamy. Szeroka buzia. Bardzo szeroko, jak najszerzej potraficie. Język daleko na brodę. Daleko, daleko, daleko. I zaczynamy masaż. Małe kółka. Małe kółka. Małe kółka na czubeczku. Duże koło na środeczku. Ślina, przełykamy ślinę. Znowu szeroka buzia. Daleko język na brodę. Długa kreska, długa kreska, długa kreska, długa kreska, długa kreska. Buzia cały czas szeroko, Kacper. Krótka kreska, krótka kreska, krótka kreska w drugą stronę. Krótka kreska. Po języku, nie po buzi, Nela. I kropeczki. Przełknijcie ślinę. Szeroka buzia, język daleko na brodę. I kropki. Julek, język na wierzch, na wierzch wyjmij. I kropeczki, i kropeczki. Wojtuś, dotykaj, dotykaj do języka. Dobra, odgryzacie. Odgryzacie. I przeżuwamy. Mm, to pokażę, jak przeżuwa się porządnie. Jakby to był bardzo twardy kawałek. Świetnie, Nela.
Mhm.
I wklejamy.
Julek, pokaż, jak się przeżuwa twardy kawał. Mhm. Dobra. I teraz odrywacie, zgniatacie, przyklejacie. Buzia jest szeroka. Język się wspina i odkleja chrupkę. Julek,
Ja już.
odrywasz? Bardzo szybko zrobiłeś, Franek, trochę za szybko.
No, ja też.
Już.
A druga?
Proszę, Franek, daj tym dzieciom, które już skończyły, drugą chrupkę już tylko do wklejania.
Ja skończyłam. Ja też. Ja też. A będzie nagrodowa?
Nagrody są, jak wiadomo, za jakieś zasługi.
Do mnie bianko różowe. No.
Do mnie policja tele.
Można odgryźć. A do mnie terenówka czarna.
Można odgryźć kawałeczek, a resztę
Do mnie czarna
Terenówka.
paluszkami obrywać.
terenówka.
A do mnie policja terenówka.
A ja nie słucham poleceń.
Słuchasz poleceń.
Czarna terenówka.
Bardzo dobrze, że słuchasz poleceń w trakcie ćwiczeń.
A do mnie policja Ferrari.
A ja mam w domu do ćwiczeń chrupki.
Bardzo dobrze. Ćwicz chrupki, bo to jest dobre i smaczne ćwiczenie.
Ja najpierw sobie. I, i wtedy się ładniej mówi.
I wtedy się ładniej mówi. Pokaż, Agnieszko, masz buzię szeroko otwartą? Tak, i odklejaj przy szeroko otwartej buzi. Paluszek dzisiaj nie działa.
A ja wiem, gdzie kupywa można chrupki.
Wojtuś! Wojtuś, pokaż się.
Skończyłam. Koło mojego sklepu.
Wojtek!
Skończyłam.
Wklejałeś chrupkę? Na pewno?
Ja teraz sprzątam moje życie.
Nela pięknie wkleja. Szeroka buzia do odklejania.
Ale wklejają.
Ja też chcę.
Mhm.
Nagrodę.
A ty już dwie wkleiłeś, Jerzyku?
Stary gra. Ja już ja jedną wkleiłem.
Proszę, to masz drugą. Kto wkleił jeszcze jedną? Nela, ty wkleiłaś jedną? No to zapraszam cię, weź drugą.
Najpierw muszę odgryźć. Ja wiem. Najpierw muszę odgryźć.
Ty nie, Jerzyku, ty wkleiłeś już dwie, kochanie.
Ja nie wkleję.
Proszę, Nela.
Co to jest?
Teraz i ja też jedną.
Ty jedną wkleiłeś tylko?
Nie. Możesz
I wklejam.
I mogę to odgryzć.
A kto już... Odgryź. E, usiądź, Szymku. Kto już wkleił dwie chrupki, sprząta u Jerzyka w domku.
Ja.
Usiądź. Usiądź, proszę. Mhm. Zacznijmy od przedpokoju. Wojtek. Wojtek.
Ty już doszedłeś do konika? Konik z szerokim uśmiechem. Z szerokim uśmiechem, Wojtuś. Brawo. A kto wyczyścił sufit?
Ja wyczyściłam sufit.
Ja czyściłem już.
Ja też.
A kto czyścił ściany?
Ja.
Ja też.
Ja już. Ja też.
Ja też.
Ja, ja, ja.
Pokaż mi, Filip, jak ścianę czyściłeś. Nie, tak się ścian nie czyści, tak. Jedna ściana, a potem druga. Hmm. Należąco te ćwiczenia tak dobrze nie działają, Szymek. Usiądź.
Ja już.
Ja już.
Usiądź, Szymuś. Tak, tuszki zawiązane. I pokaż. Tutaj poproszę. Tu poproszę język, żeby wyszorował ścianę.
A tutaj! A masz lepiej tutaj.
A ja nie widziałam, chciałam zobaczyć. Mhm, dobra. Halo, czy wszyscy już skończyli?
Ja, ja.
Czy wszyscy już skończyli? Wszyscy wkleili po dwie chrupki? Tak? Tymek, czy ty wkleiłeś po dwie chrupki?
Proszę pani.
Dobrze. To teraz myślę, że możecie iść myć zęby.